We wtorek w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego w Puławach odbyło się spotkanie samorządowców z posłem Krzysztofem Szulowskim, który przekazał przedstawicielom gmin oraz powiatu promesy na dotacje z rządowego programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Łącznie do samorządów ma trafić ponad 126 milionów złotych.
Cieszę się z tych ogromnych środków, które do Państwa trafią. Myślę, że to jest kwota rekordowa, jeśli chodzi o wszystkie dotychczasowe edycje. Cieszę się, że wszystkie gminy otrzymały te środki. Gratuluję olbrzymiej kwoty, która trafi do miasta Puławy, także powiatowi, ale też wszystkie gminy praktycznie dostały środki w możliwie największej wysokości przewidzianej w ramach tego programu, a więc serdeczne gratulacje.
Ta kwota, którą otrzyma powiat puławski, zostanie przeznaczona na dwie bardzo ważne inwestycje w dwóch gminach leżących tak jakby na skraju powiatu już, bo pierwsza kwota to oczywiście do gminy Kazimierz Dolny na remont ulicy Puławskiej. Bardzo ważna inwestycja, długo oczekiwana nie tylko przez mieszkańców Kazimierza, gminy Kazimierz, naszego powiatu, ale przede wszystkim też wszystkich turystów, którzy tak licznie do Kazimierza, do tej perełki architektonicznej i kulturalnej zjeżdżają z całej Polski. I to właśnie między innymi zdecydowało, że od samego początku, od początku tej kadencji wspólnie tutaj jest obecny ze mną nasz radny z Kazimierza, pan Mariusz Wicik. Wspólnie staraliśmy się, aby doszło do porozumienia z samorządem gminy Kazimierz Dolny, aby tę inwestycję wspólnie zrealizować i nam się udało. Bardzo się z tego cieszę. I druga inwestycja w mniejszej gminie, w gminie Markuszów. Tutaj będziemy remontować drogę Markuszów Góry Gutanów. Też bardzo ważna droga, też oczekiwana, tym bardziej, że leży na jakby granicy powiatu, a więc wszyscy, którzy będą przyjeżdżali do powiatu puławskiego z powiatu lubelskiego, będą mogli też w komfortowych warunkach po naszym powiecie podróżować, a my nie będziemy się wstydzić, że mamy jeszcze taką drogę gdzieś na styku dwóch powiatów.
Środki z programu Polski Ład samorządy mogą przeznaczać na modernizację transportu publicznego, remonty szkół, budowę boisk sportowych czy nowe drogi.